Zatem przystąpmy do takiej refleksji nad tajemnicą wezwania Ojcze, nie wódź nas na pokuszenie z punktu widzenia Pisma Świętego i najstarszej tradycji Kościoła. Na pewno pamiętamy taką dyskusję przed paroma latami, kiedy zmieniono włoską wersję modlitwy Ojcze Nasz właśnie w tym wezwaniu. I była dyskusja na ten temat także w naszych mediach katolickich, prasie. No, jak należy rozumieć to nasze wezwanie, które ma wariant taki staropolski w tym słowie wódź, nie wódź. I ta dyskusja dotyczyła pytań, odpowiedzi na pytanie, czy prosimy tu Pana Boga o uchronienie nas przed pokusami, czy też o wygranie potyczki z pokusą. Ojcowie Kościoła i współcześni bibliści dopuszczają obie interpretacje tego tekstu. W tym wezwaniu, ich zdaniem, prosimy i o to, i o to, w zależności w jakiej sytuacji się znajdujemy. Przy czym jeszcze ta pierwsza prośba o uchronienie nas przed pokusami może być też w dwóch wariantach. Abyśmy my nie wchodzili w pokusę i aby Bóg nas nie wprowadzał w pokusę. Zatem mamy trzy wymiary tej prośby razem z tą o wygranie potyczki z pokusą i spróbuję nakreślić tajemnicę tego wezwania z punktu widzenia tych trzech wymiarów rozumienia tego wezwania. Ale zanim to uczynię, przez chwilę zatrzymam się nad tekstami Pisma Świętego, które mówią o kuszeniu Boga przez człowieka. Ale jeszcze wcześniej warto sobie odpowiedzieć na pytanie, czym jest pokusa. Termin ten pochodzi od greckiego słowa peirazen, które oznacza doświadczać lub próbować. I też trzeba na początku od razu zaznaczyć za świętym Jakubem, który w swoim liście pisze, że Bóg nikogo nie kusi, czyli nikogo nie namawia do złych czynów. Tak należałoby rozumieć te słowa. Ale nie znaczy to, że nie może poddać próbie człowieka. Na podobieństwo narodu Izraela, który został poddany próbie na pustyni po wyjściu z Egiptu.
Bóg wtedy dopuścił wszelkie trudy związane z wędrówką przez pustynię, głód, pragnienie, niebezpieczeństwo dzikich zwierząt, wężów i skorpionów. To poddanie próbie miało charakter wychowawczy według biblijnej zasady, że karcenie i upominanie jest drogą do życia i do posłuszeństwa. Wiemy dobrze, że większość tego pokolenia narodu Izraela, która przechodziła przez pustynię, wychodząc z Egiptu, nie wygrała tej próby, a sami wystawiali Boga na próbę. Tak w Księdze Liczb właśnie Bóg podsumowuje to wydarzenie. Już kiedy przeszli przez pustynię, stanęli na granicy ziemi obiecanej i Bóg mówi: wystawiali mnie na próbę już dziesięciokrotnie i nie słuchali mego głosu. Ci nie zobaczą kraju, który obiecałem pod przysięgą ich ojcom. Analizując tę sytuację, kiedy Bóg wystawiał Izraela na próbę na pustyni, a oni nie wygrali tego doświadczenia, a właściwie w odpowiedzi na tę próbę sami wodzili Boga na kuszenie, można to streścić, ten ich problem w tym, że nie odkrywali Bożej obecności, wątpili w Bożą obecność i miłość Pana Boga. Pamiętamy, że niejednokrotnie domagali się, Bóg objawiał poprzez sposób spektakularny swoją obecność, wychodził naprzeciw ich potrzebom, zamiast mu zaufać w doświadczeniu próby, którą on dopuścił. Lud Izraela prowokował Boga, aby ciągle dokonywał nowych cudów. Dlatego Bóg w Księdze Mądrości mówi, że daje się znaleźć tym, co go nie wystawiają na próbę. Objawia się takim, którym nie brak wiary w Niego. Podsumowując to krótkie takie spojrzenie na tą tajemnicę kuszenia, poddawania próby Izraela, a i jego odpowiedzi na to doświadczenie przez kuszenie Boga, można powiedzieć, że wtedy, kiedy doświadczamy próby, pokusy, powinniśmy zadbać o coraz większe zaufanie Bogu i pogłębić prawdę o Jego miłującej obecności w czasie pokusy. I jeszcze tylko dodam Słowa, które święty Paweł kieruje do Koryntian w pierwszym swoim liście, mówiąc: nie wystawiajmy Pana na próbę, nawiązując właśnie do tych wydarzeń z historii ludu Izraela, kiedy wędrował przez pustynię. I wtedy przy tej okazji mówi, że żadna pokusa nie jest większa niż ta, która zwykle nawiedza ludzi. Ponadto Bóg nie dozwoli nas kusić ponad to, co potrafimy znieść, lecz, cytuję, lecz słuchając pokusę równocześnie wskaże sposób jej pokonania. Dlatego widzimy, jak ważna jest modlitwa w czasie doświadczenia pokusy, otwartość na relację z Panem Bogiem, aby odczytać także tą ścieżkę wyjścia z tej pokusy, którą Bóg na nas dopuścił. I teraz pierwsza wersja odczytania naszej prośby. Więc Ojcze, nie wprowadzaj nas w pokusę. Zdajemy sobie sprawę, że człowiek, który jest na początku rozwoju drogi swojej wiary, no jest dość słaby i ma prawo prosić Pana Boga, aby go nie wystawiał na trudności, które mogą go złamać. Ale także człowiek mocny duchowo, który jest poddany długotrwałej pokusie, długotrwałej walce, no, ma prawo prosić o oddalenie tej próby albo osłabienie jej. Ja tylko przytoczę dwa przykłady z Ewangelii i z listów Pawła. Pierwszy to przykład samego Pana Jezusa, który w Getsemani prosi: Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty. Widzimy, że ta prośba powinna zawsze być powiązana z pragnieniem wypełnienia woli Bożej. Ale przy tej okazji dowiadujemy się, jaka jest recepta na to, aby nie ulec pokusie, bo zaraz potem Jezus zwraca się do trzech apostołów: czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Mamy trzy elementy, które tutaj nam Jezus pokazuje. Pragnienie wypełnienia woli Boga, czujność duchowa i modlitwa, jako środki zaradcze, aby nie ulec pokusie. Podobnie prosił święty Paweł w drugim liście do Koryntian o oddalenie ościenia dla ciała.
Bóg również nie oddalił od niego trudnych doświadczeń. W tym przypadku dowiadujemy się o owocach przejścia przez ogień pokus. Paweł bowiem pisze, że odpowiedzią Boga na jego próby były słowa: wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Paweł zatem musiał nauczyć się żyć z ościeniem i łaską. Okazuje się, że jedno nie wyklucza drugiego. Doświadczenie pokusy nie wyklucza, że jesteśmy w łasce uświęcającej. Jak się przekonamy, wręcz zakłada, aby to pogłębienie relacji z Panem Bogiem było większe. Nie ma innej drogi, jak wejście w zmagania się coraz ostrzejsze ze złem. Dzięki poznaniu tej prawdy Paweł nawet cieszy się i dziękuje Bogu za doświadczenie pokusy, pisząc: najchętniej będę się chlubił z moich słabości, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Jak widzimy, prośba o oddalenie pokusy może się pojawić także u duchowych mocarzy. Dlatego też jest ona wołaniem człowieka, który doświadczając cierpienia obawia się, że nie dochowa wierności Bogu z powodu słabości ludzkiej natury. Może to być również prośba o zmniejszenie natężenia pokus. Jednak każda taka prośba powinna się kończyć słowami: nie jak ja chcę, ale jak Ty, Ojcze. Tak jak prosił o to Jezus w Getsemane. I drugie spojrzenie na interesujące nas wezwanie, które może wybrzmieć następująco. Ojcze, spraw, abyśmy sami nie wchodzili w pokusę. I do tego nawiązuje Jan Chryzostom w następujących słowach. Tymi słowami poucza wszystkich świętych, aby się nie narażali, aby wrogom stawiali czoła i okazywali całe swe męstwo, sam jednak nie wybiegając im naprzeciw, nie rzucając się jako pierwsi w wir walki. Dlaczego tak? Bez wątpienia dlatego, aby nauczyć ich pokory i uwolnić od zarzutu próżnej chwały. To jest dla tych, których ogarnia pycha duchowa i uważają, że nie wiadomo jakimi są mocarzami duchowymi i sami wchodzą w trudne doświadczenia, które przerastają ich siły duchowe. Tu sprawdza się ta znana zasada: mierz siły na zamiary.
Rozwinę to później, ale pamiętamy, że Pana Jezusa Duch Święty wyprowadził na pustynię, aby tam był kuszony przez diabła. Jezus sam nie podjął tej decyzji, sam w wymiarze swojego człowieczeństwa, bo chodzi tutaj o kuszenie Jezusa jako człowieka, tajemnica jego bóstwa jeszcze była dla diabła wtedy ukryta. Jezus wtedy sam nie wszedł w pokusę, tylko został wprowadzony przez nią przez Ducha Świętego. To jest właśnie przestroga dla tych, którzy zbyt ufają swoim siłom, siłom duchowym. Inny wariant tej prośby, abyśmy sami nie wchodzili w pokusę, ukazuje święty Grzegorz z Nysy, który ostrzega, że trzeba dobrze rozpoznać zło, które jest ukryte pod pozorem dobra. I używa tutaj obrazu przynęty w słowach: nie połknie haczyka ten, kto nie szuka przynęty. Kto nie szuka przynęty, nie da się sprowokować, aby wejść w pokusę. I podobnie pisze Orygenes. Kto ulega pokusie, wchodzi w pokusę i wpada w jej sieci. Można podsumować powyższe stwierdzenia ojców Kościoła, że ten sam wchodzi w pokusę, kto szuka przynęty zastawionej przez diabła. I tutaj widzimy, że stwarzanie, wchodzenie w doświadczenie pokusy, szukanie jej poprzez, nie wiem, środowisko, media, filmy, które mogą być właśnie taką pokusą do nieprzezwyciężenia, to głupota i ta modlitwa, ta wersja tej modlitwy Ojcze spraw, abyśmy sami nie wchodzili w pokusę, wtedy powinna się obudzić w sercu człowieka. Na koniec tego punktu zasygnalizuję jeszcze temat, że wejście w pokusę jest przeciwieństwem wejścia do Królestwa Bożego. Widać to po konsekwencjach Ewy, kiedy wraz z Adamem musiał opuścić raj. Wejść w pokusę oznacza nie wejść do Królestwa Bożego. To stara prawda, ukazywana przez też ojców Kościoła, że są bowiem dwie drogi, które człowiek może jedną tylko wybrać. Życie albo śmierć. Jak wybiera śmierć, wchodząc w pokusę, sam wchodząc w pokusę, zamyka się na drogę życia. I jeszcze ciekawa rzecz odnośnie tej prośby.
Że ona dotyka przyszłości, przede wszystkim przyszłości. Jeśli prosiliśmy o chleba naszego daj nam dzisiaj, to dotyczyło to przede wszystkim teraźniejszości. Jeśli prosiliśmy o odpuszczenie grzechów, to dotyczyło to przeszłości. Ta prośba, choć dotyka też teraźniejszości, kiedy zmagamy się z pokusą, ale wybiega jakby w przyszłość, w kontekście konsekwencji tej naszej walki. I ostatnia, trzecia wersja, trzeci wariant odczytania tej prośby. Ojcze, spraw, abyśmy nie ulegli pokusie. I jest to prośba o umocnienie w chwili próby, aby Bóg Ojciec wspomógł tego, kto zmaga się z pokusą. Znowu spojrzymy na trzy aspekty tej prośby. Pierwszy to oczyszczenie i próba wiary. Zwraca na to uwagę choćby Cyprian z Kartaginy w słowach, że Bóg wykorzystuje działanie złego w doświadczeniu pokusy dwojako. Dla ukarania nas, kiedy grzeszymy, lub dla większej chwały, gdy jesteśmy poddawani próbie. I podobnie pisze Chromacjusz z Akwilei, dwojakie jest źródło tej pokusy i różna przyczyna, ponieważ jednych pokusa przez grzech wiedzie do poprawy, innych do wypróbowania wiary. I tutaj mamy ukazaną prawdę o tym, że wejście w doświadczenie trudnych sytuacji, które możemy nazywać pokusą, próbą, no, jest konsekwencją wejścia w pokusę. I później to, co Bóg na nas dopuszcza, jest taką formą oczyszczenia, wzięciem konsekwencji jakby za grzech, za konsekwencje grzechu. Natomiast kiedy człowiek jest niewinny, nie ponosi żadnego grzechu w kontekście choćby danych sytuacji, taka próba wzmacnia jego wiarę. I drugi aspekt tej prośby o to, aby Bóg nam pomógł zwyciężyć pokusę, to poznanie siebie. Tak o tym pisze Orygenes. Dzięki pokusom okazuje się, jacy jesteśmy. Wychodzą na światło dzienne tajniki naszego serca.
I z kontekstu tej wypowiedzi Orygenesa też dowiadujemy się, że to poznanie siebie jest związane i z poznaniem swojej słabości, która pokusa nam ukazuje, ale też odkrywamy dary Boże, które Bóg nam dał, zwłaszcza wtedy, kiedy konfrontujemy ze złem, którego doświadczamy. Więc w walce z pokusami odkrywamy poziom naszej słabości, ale także i możemy odkryć moc Ducha Świętego, która w nas już jest. I na koniec króciutko warto rzucić okiem na kuszenie Pana Jezusa na pustyni, które ukazuje trzeci wymiar tej prośby odnośnie wzrostu duchowego. Należy zwrócić uwagę, że Pan Jezus walczy tam z szatanem poprzez Słowo Boże i nie wchodzi w dyskusję z szatanem, tak jak weszła w nią Ewa i przegrała. Te dwa kuszenia, to rajskie i to na pustyni, są bardzo podobne do siebie i widzimy tam, że one dotykają tych trzech wymiarów, o których mówi Jan w swoim pierwszym liście: pożądliwości ciała, oczu i pychy. Ale bardzo ciekawe jest to, że po wygraniu tej pokusy, jak notuje Łukasz w swojej Ewangelii, Jezus wyszedł zwycięsko i powrócił z mocy ducha do Galilei. Orygenes, komentując ten fragment, pisze tak. Powiada Pismo, Jezus powrócił w mocy ducha. Dodano wyraz moc, ponieważ Jezus podeptał smoka i w walce wręcz zwyciężył kusiciela. Jezus po zstąpieniu na niego Ducha Świętego, którego wyprowadził na pustynię, aby był kuszony przez diabła, po zwycięskiej walce z diabłem idzie do Galilei już w mocy Ducha. I to jest bardzo ważna informacja dla nas, że poprzez zmaganie się z pokusą, w którą sami nie wchodzimy, w którą Bóg nas wprowadza, doświadczamy mocy Ducha Świętego, tak jak Pan Jezus po swoim kuszeniu. Jako podsumowanie zacytuję jeszcze słowa Jana Chryzostoma, który ukazuje 5 owoców zmagania się z pokusą. Po pierwsze, byś zrozumiał, że stałeś się o wiele silniejszy.
Po drugie, byś był umiarkowany i nie wywyższał się z powodu wielkich darów, gdyż pokusy mogą tobą zachwiać. Po trzecie, aby ów zły duch, który dotąd powątpiewał o twoim oderwaniu, przekonał się na podstawie próby pokus, że porzuciwszy go całkiem odstąpiłeś od niego. Po czwarte, byś stał się w ten sposób silniejszy i ostrzejszy od wszelkiego żelaza. Po piąte, byś otrzymał jasny dowód na temat powierzonych ci skarbów. To tyle tej krótkiej, mam nadzieję, że krótkiej refleksji. Ostatnie, po piąte, abyś otrzymał jasny dowód na temat powierzonych ci skarbów. Czyli to jest ten pozytywny element poznania się. Zapraszam księdza profesora.